PiS nie ma pomysłu na Polskę. Kaczyński wie, że przegrywa tę walkę, bo nie ma wizji przyszłości. To jest człowiek, który żyje przeszłością, który buduje PRL bis, który buduje państwo centralnie sterowane z wielkimi inwestycjami, które nie dochodzą do skutku, chociażby miliard straty na Ostrołęce, chociażby port lotniczy, który na razie jest łąką, a pisowska nomenklatura zgarnia kolosalne pieniądze za utrzymywanie tej łąki. I pierwszy raz zetknęli się z wizją wspólnej Polski, solidarnej Polski, Polski, którą przedstawia Rafał Trzaskowski, Polski, która nikogo nie wyklucza. I to jest wielka panika w obozie PiSu i stąd takie gwałtowne zachowania, bo raz Brudziński obraża ludzi w mediach społecznościowych, później za to przeprasza, ale dzisiaj sprawdzianem dla Kaczyńskiego, czy zrozumiał swój błąd, byłoby wyrzucenie Czarnka z PiSu. Jeżeli tego nie zrobi, to znaczy, że to jest strategia, która jest zaplanowana przez ten obóz, ale ona nie wyjdzie, bo ja...
Nie zrobi, bo uderzyłby w tym, bo uderzyłby tym w swój twardy elektorat.
Tak, ale ten twardy elektorat nie wystarczy, żeby wygrać wybory prezydenckie. Tak jak wspomniałem, jeżeli Kaczyński uważa, że jest przedstawicielem nurtu konserwatywnego, no to tymi działaniami udowadnia, że jest wręcz przeciwnie. Konserwatysta szanuje prawo, konserwatysta szanuje wolność każdego człowieka. Konserwatysta szanuje własność prywatną, prymat własności prywatnej nad państwową, a my mamy do czynienia z etatystami, z socjalistami, jeśli chodzi o spojrzenie na gospodarkę. No i oczywiście z absolutnie nieugrupowaniem konserwatywnym, bo z konserwatyzmem to nie ma nic wspólnego. I ten środek wyborców zdecyduje o tych wyborach.
Panie pośle, ja się zgadzam się z pana tezą, że twardym elektoratem nie wygrywa się wyborów, szczególnie prezydenckich. Pytanie brzmi, co ma zrobić w najbliższych dniach Rafał Trzaskowski, żeby wyjść poza twardy elektorat liberalno-platformerski, bo dziś ma około 30%, a poprzednie wybory prezydenckie wskazują na to, że żeby mieć realną szansę na zwycięstwo w drugiej turze, czyli wzięcie prezydentury, to powinien podjechać do 34 do 35% w pierwszej turze. Czyli właściwie macie nie 4 tygodnie, ale de facto 10-12 dni na zrobienie skoku o 4-5% i takie jest, powiedziałbym, zdecydowane wyjście poza ten hardkorowy elektorat Platformy. Jakie macie na to pomysły?
Bardzo intensywna kampania. Rafał Trzaskowski jest kandydatem bardzo energicznym, bardzo dobrze sprawdzającym się w bezpośrednich relacjach. Te tłumy, które przychodzą na jego spotkania, nie tylko w dużych miastach, ale również w małych miejscowościach, pokazują, że jest bardzo duży potencjał.
Wreszcie na końcu kampanii, kiedy wyborcy podejmują ten ostateczny głos, zastanawiają się, który kandydat ma największe szanse, który kandydat to pewność, że głos nie zostanie zmarnowany, który kandydat daje gwarancję, że będzie silnym prezydentem, który ma doświadczenie, a jednocześnie wielką energię, który ma poparcie samorządowców, bo jest jednym z nich, który rozumie Polskę lokalną, rozumie, jak rozwiązuje się problemy codziennego życia, a nie siedzi zamknięty w pałacu, z którego od 5 lat na normalne dyskusje nie wychodzi, który nie odpowiada w sposób normalny na pytania, tak jak robi to prezydent Duda. I myślę, że ten finisz, pan redaktor doskonale wie, bo razem jesteśmy maratończykami, że ten finisz może zdecydować o wszystkim, że te ostatnie metry tej kampanii będą decydujące. Nie chciałbym zdradzać szczegółów, ale wszystko jest dopięte co do ostatniego dnia. Sztabowcy Rafała, ludzie bardzo zaangażowani, którzy sprawdzili się w kampanii warszawskiej, wiedzą doskonale, jak każdy z tych dni zaplanować, ale najważniejsza jest mobilizacja. Ja bardzo proszę wszystkich, którzy oddali swój podpis, którzy zbierali te podpisy, żeby zachęcili innych. Tylko mobilizacja jest w stanie przechylić szalę na rzecz Rafała Trzaskowskiego, bo dziś faworytem nadal jest Andrzej Duda. Nadal on wygrywa w sondażach i trzeba zrobić wszystko, żeby właśnie wyborcy niezdecydowani, wyborcy, którzy chcą zostać w domu, jednak zmienili to zdanie i tak będziemy finiszować w tej kampanii.